Największym źródłem problemów Polski i Polaków są dziennikarze. To twierdziłem od dawna i tutaj uzasadnię to na przykładzie Agnieszki Gozdyry z Polsatu. Gdyby kosmici wylądowali dzisiaj na naszej planecie i posłuchali Agnieszki Gozdyry, to nie wiedzieliby, czy to jest jakaś forma nowoczesnego stand-upu, czy faktycznie dziennikarstwo. Przerażające w tym wszystkim jest to, że ta pani uczy studentów dziennikarstwa. Odwołuję się tutaj do wielu jej programów, ale jej ostatni jest szczególny. I tak jak ja mam swoich ulubionych dziennikarzy, tak mam ranking dziennikarzy kiepskich albo na przykład podłych, wrednych, nieuczciwych i tak dalej. Kiepskim dziennikarzem na pierwszym miejscu jest pani właśnie Agnieszka Gozdyra. Chociaż wypada tutaj wspomnieć, że ja generalnie nie mam awersji do dziennikarzy w ogóle, bo na przykład bardzo cenię pana Rymanowskiego, który według mnie prowadzi swoje audycje w sposób bardzo rzetelny, do tego stopnia rzetelny, że nie uległ presji i nie wystraszył się Donalda Tuska w krytycznym momencie i pozwolił Donaldowi Tuskowi zaorać się samemu. Było to klasyczne samozaoranie, co tylko udowadnia, że Donald Tusk jest słabym zawodnikiem i on dobrze funkcjonuje tylko w cieplarnianych warunkach. No ale to nie o Tusku dzisiaj, tylko o Agnieszce Gozdyrze. Oglądałem program, w którym Agnieszka Gozdyra rozmawiała <clears throat> z Dobromirem Sośnierzem i z dwoma jakimiś migrantami na temat programu SEJF. I tak jak Agnieszka Gozdyra ma w zwyczaju polemizować nie z treścią argumentu, tylko z formą przekazanej tej treści. I tak na przykład, ja zrobię taki obrazowy przykład, wymyślony oczywiście z głowy, że na przykład ja bym powiedział w tym programie, że taka pożyczka SEJF to psu na buty, to nagle Agnieszka Gozdyra by się odpaliła i zapytałaby się mnie, czy ja mam coś przeciwko psom i kierowałaby dyskusję w stronę mojej sympatii bądź antypatii do zwierząt i w ogóle, że jestem wstrętnym człowiekiem, no bo, no bo mam coś przeciwko zwierzętom, a w ogóle to dlaczego psy nie mają butów nosić, a jeśli mają nosić, no to jakie by te buty miały kolor. To jest takie wymyślone przeze mnie, ale mniej więcej tym mechanizmem posługuje się pani Agnieszka Gozdyra, chociaż podejrzewam, że prywatnie jest sympatyczną osobą, no bo wygląda sympatycznie, a ale, ale jako dziennikarka no jest po prostu mega, mega, mega słaba. No i tak, rozmawiali z Dobromirem Sośnierzem, gdzie miał Dobromir Sośnierz bardzo racjonalny argument, gdzie po prostu w pewnym momencie wybuchł i gdyby nie wybuchł, to ten argument by nie wybrzmiał. Mianowicie chodziło Dobromirowi Sośnierzowi o warunkowość, że nagle się okaże, że dostajemy kredyt, ale środków nie dostaniemy, no bo mieliśmy już przykład z K P O, rząd, który nie spodobał się w Brukseli, sprawił, że to, te środki z K P O nie były wypłacane. Dokładnie to samo może powtórzyć się teraz. No i pani Agnieszka Gozdyra powiedziała, no ale dobrze, no ale przecież jak pan idzie do banku i bierze jakieś kredyty z banku, no to przecież też bank ma jakieś swoje warunki wzięcia tego kredytu. I Dobromir Sośnierz mówi, tak, ale są to warunki jasno przedstawione. Nikt nie powie mi, Że muszę mieć w domu praworządność, czy na przykład muszę sprzątać w swoim mieszkaniu, żeby otrzymać kredyt. Nie są to warunki jakieś kompletnie ogólne, które mogą podlegać pod absolutnie wszystko. Mniej więcej tak wyglądała rozmowa. I nagle Agnieszka Gozdyra, pani Agnieszka Gozdyra powiedziała, przecież banki dają bardzo konkretne wymagania. No właśnie, dziewczyno, przecież on właśnie to powiedział, że banki dają konkretne, brak konkretnych ustaleń wynika właśnie z tej umowy SEJF i jemu o to chodziło. No ale oczywiście włączył się jeden miglant, którego nazwiska nawet nie próbuję zapamiętać, bo nie warto, i mówił, że oczywiście jak zwykle nie odniósł się do warunkowości tego programu SEJF, co jest absolutną podstawą przy tym kredycie. Nie odniósł się, tylko on się dziwi posłom Konfederacji i PiSu, że oni te, tego bezpieczeństwa Polski nie chcą. Jeszcze tylko szkoda, że nie powiedział Polek i Polaków, no ale widocznie mu się zapomniało. Strasznie nie lubię tego określenia. I tutaj korki od szampana, to też te korki od szampana na Kremlu to już są tak oklepane po prostu, że cofa mi się na samo, same te słowa. No i zakrzyczeli Dobromira Sośnierza. I w pewnym momencie Dobromir Sośnierz nie wytrzymał, bo zostali nazwani pisowcy i konfederaci zdrajcami. Nie wytrzymał i powiedział, że zdrajcami, to głosowanie pokazało, że zdrajcami to jesteście wy, bo jesteście wdzięczni Niemcom za to, że załatwili wam dojście do władzy w Polsce i teraz chcecie oddać Niemcom przysługę właśnie biorąc ten, tą pożyczkę SEJF. Pani Agnieszka Gozdyra jako dziennikarka powinna się przyczepić do tej warunkowości, bo Dobromir Sośnierz kilkakrotnie próbował wyartykułować to. Zostało mu przerywane albo przez tych dwóch miglantów, jeden szczególnie był uciążliwy, albo właśnie przez samą Agnieszkę Gozdyrę. I powiedzcie mi, jak ludzie mają wyjść z fanatyzmu, z fanatyzmu popierania tego bezużytecznego, niezdolnego do, nie, pozbawionego sprawczości i niezdolnego do podejmowania jakiejkolwiek decyzji rządu, jak ci fanatycy mają z tego fanatyzmu wyjść, jeżeli mamy do czynienia z takim dziennikarstwem. Przecież dokładnie to, co powiedział Dobromir Sośnierz. Warunkowość jest absolutnie kluczowym argumentem przemawiającym za tym, żeby w ten program SEJF nie wchodzić. Choćby to była pożyczka na pół procent, to jeżeli my to pół procent będziemy spłacać i ciągle będzie wisieć nad nami miecz, że jeżeli wybierzemy sobie tutaj albo władzę, albo jakieś prawo, albo nie zaimplikujemy jakiegoś prawa, które będzie żądać od nas Komisja Europejska, to oni sobie powiedzą brak praworządności. Węgrzy są tego dobrym przykładem, bo im się Orban nie podoba.
Polacy byli tego dobrym przykładem, Włosi byli dobrym tego przykładem i jeszcze wyobraźcie sobie, że ci, słuchajcie, fanatycy, oni będą krzyczeć, że Amerykanie nam nie będą wybierać marszałka Sejmu, przy czym oddali całą praktycznie Polskę na żer właśnie tym drobnym cinkciarzom, no bo trudno nazwać to jakimś grubym cinkciarzem, bo ich techniki są naprawdę prymitywne i niewysublimowane, tylko to wszystko wyszłoby na jaw i wszystko byłoby jaskrawie widoczne, gdyby dziennikarze robili swoją robotę. I teraz wyobraźcie sobie, że ta pani uczy studentów, uczy studentów tak podłego dziennikarstwa. To jest naprawdę mega, mega słabe. I ja przyznam szczerze, ja oglądam panią Gozdyrę, ale dlatego, że ja mam z tego ubaw. Ja się nie denerwuję przy tym, bo bardzo ciężko jest mnie wyprowadzić z równowagi, ale ona naprawdę robi mega złą robotę, bardzo złą robotę. I zauważcie, każdy następny program, jak będziecie z nią oglądać, patrzcie przez ten pryzmat, przez który ja wam teraz powiedziałem. Jeżeli rozmawia z jakimś oponentem politycznym, to ona nigdy nie odnosi się do argumentu. Nigdy, może to za dużo powiedziane, bo może czegoś nie zauważyłem, ale powiedzmy, to jest mój odbiór i to wszystko, co ja zresztą mówię tutaj, to jest moja opinia, nie musicie się z nią zgadzać. Ale przynajmniej w przytłaczającej większości ona nie polemizuje z logicznym argumentem, tylko z formą przekazu tego argumentu. Dlatego do jej programu powinni chodzić nie barwni politycy, którzy będą w sposób barwny, trafiający do ludzi przemawiać, tylko powinni trafiać tam ludzie, którzy się uczepią logiki i będą tą logiką chłostać panią Gozdyrę na każdym kroku. Teraz by się przyczepiła do chłostania.
Bateria rozładowana, naładuj telefon.
Ach, zapomniałem wyciszyć telefon, jak usłyszeliście, baterię mam rozładowaną, muszę telefon ustawiać, jak wiecie i pewnie widzicie, za każdym razem nagrywam do was z ręki, co tylko świadczy o mojej autentyczności i nie o tym, że nie przygotowuję się do tego zbytnio, rozpisując sobie, co mam powiedzieć. Mówię z głębi, co w głowie czy w sercu, może w głowie, bo ja nie lubię się do emocji odnosić, to nagrane w telefonie. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, do usłyszenia do następnego razu.